Mamy wskazać dipeptyd, który mógł być produktem częściowej hydrolizy łańcucha polipeptydowego naturalnego białka. Słowem klucz jest tutaj naturalne białko. Zastanówmy się, jak powstaje naturalne białko. Naturalne białko zawsze przez organizm jest syntezowane od N końca do C końca. Co znaczy N końcowy? N końcowy to taki aminokwas, który z lewej strony ma wolną grupę aminową. C końcowy to taki aminokwas, który znajduje się z prawej strony łańcucha i ma wolną grupę karboksylową. Czyli tu musi być wolna grupa N H dwa, a tu musi być wolna grupa C O O H. No dobra, przeanalizujmy nasze dwa przykłady. Tutaj mamy wiązanie peptydowe w pierwszym, prawda? Czyli patrzymy, co jest po lewej stronie. Po lewej stronie jest grupa karboksylowa, no ale ma prawo być grupa karboksylowa, bo jednym z naszych aminokwasów jest kwas asparaginowy, który ma z dwóch stron grupę karboksylową. Bardziej nas interesuje, czy po tej stronie jest wolna grupa aminowa. No jest wolna grupa aminowa, tak? Czyli można powiedzieć, że to jest aminokwas N końcowy. Patrzymy, co jest po prawej stronie. Po prawej stronie jest nasza walina, czyli powinna mieć grupę, tak, grupę karboksylową i ma grupę karboksylową. Czyli w takim razie mogę powiedzieć, że to jest C końcowy aminokwas, a to jest N, może większe N napiszemy, N końcowy aminokwas. Czyli to by mi pasowało, bo jest to, jest to w takim razie nasz aminokwas, znaczy polipeptyd, dipeptyd, który jest dipeptydem naturalnym ze względu na tą kolejność. Ale zobaczmy, co jest w drugim przypadku. Tutaj może zmienimy trochę kolor. I tak, szukamy wiązania peptydowego. No to wiązanie peptydowe powstało sobie tutaj. No to patrzymy, co ma ten aminokwas wolny z lewej strony. No, ma grupę karboksylową, czyli on jest C końcowy. Po prawej stronie jest oczywiście grupa karboksylowa, ale jest też grupa aminowa, czyli to jest N końcowy aminokwas. No to w takim razie widzę, że ten nie powstał zgodnie z procesami translacyjnymi w organizmie ludzkim, bo zaczął być kodowany od C końca do N końca, a ten został zakodowany od N końca do C końca, czyli wskazujemy dipeptyd pierwszy.
No dobra, sprawdźmy odpowiedź. Dokładnie, taką samą odpowiedź udzielono, więc wiemy, że zadanie mamy rozwiązane poprawnie. Przejdźmy do następnego zadania. Ja sobie to zadanie oznaczę. Myślę, że chyba warto będzie pamiętać o tym zadaniu, więc ono już u mnie nie będzie do wyjaśnienia, tylko ono będzie zadaniem trudnym. Chętnie sobie przed maturą przypomnę, jakie to były naturalne peptydy. To tyle w tym odcinku. Dzięki za wysłuchanie.